Hej, cześć, siema, z tej strony Asymetryczny i mam dla was krótki film informacyjny odnośny mojego kanału. Zacznę od tego, że jak słychać mam już mikrofon, co bardzo usprawni moją działalność oraz filmy będą bardziej dopracowane. E, druga rzecz to to jak, jakie filmy będę wrzucał. Ważne jest to, abyście to wy wybrali tak, żeby to wam jako widzom się podobało, to co będę robił. Oczywiście mam w planie zrobić serię z Minecrafta, która będzie serią przewodniczącą i do tego przejdę za chwilę. No i oczywiście wszystko będzie wybrane przez was, jako widzów tego kanału, tak aby wam się podobało. Mam trzy propozycje do tego, co można nagrać. Na pewno jedną z nich będzie Minecraft R L Craft, czyli najtrudniejsza paczka modów do Minecrafta, jaką kiedykolwiek stworzono, ze względu na to, że trzeba dbać o życie, o temperaturę i o inne rzeczy, które naprawdę faktycznie przeszkadzają w prawdziwym życiu. Druga propozycja, jaką dam, będzie na pewno y, paczka modów, y, którą sam stworzyłem na Minecrafta jeden szesnaście. jeden szesnaście, nowa wersja gry. Myślę, że jak na to, ile ona jest, dopiero jest dość dużo modów, więc myślę, że to też może być ciekawe. No i oczywiście trzecia propozycja to zwykły Minecraft, który będzie ogrywany między wersjami, czyli z każdą aktualizacją będzie wchodziła nowa wersja do tego świata i będę ją ciągnął jak, będę go ciągnął jak najdłużej. Tak, żeby dużo projektów, które tam zostaną wymyślone przeze mnie i przez was, zostało zaaranżowane. Dobrze, to teraz, jak już omówiłem na najważniejsze sprawy, zapraszam was do oglądania. Tutaj myślę, że wpadnie jakaś ciekawa gra. No bo kooperacja, no to jak można, jak można byłoby być ostatnim?
Separatyści chcą przejąć Kashyyyk. Zdobędziemy zaufanie Łukich, broniąc ich planety równie zaciekle co oni. Do boju, bracia!
Dobra, to miłego oglądania. Dobra, to ja sobie w sumie polecę na B, żeby nie dopuścić droidów.
Bracia, nadchodzą separatyści. Musimy ich tu powstrzymać, bronić wszystkich pozycji!
W komentarzach pochwalcie się, czy ktoś też jeszcze gra w tę grę. I potem mo mogę, można byłoby z kimś z was zagrać zawsze. Bardzo by się w sumie przydało mieć kogoś stale, stale, stale do gry. No kurde bela. Dawno nie grałem też wam powiem. Jest to w sumie pierwsza gra od dwóch tygodni. Co najmniej. W sumie zmienię sobie broń. Oczywiście tak jak mówię, jeżeli ktoś ma jakieś obiekcje co do tego kanału, co do tego, co mógłbym robić, proszę, sekcja komentarzy jest dla was do zagospodarowania w tym wypadku. Więc mam nadzieję, że odzew z waszej strony również będzie nie tylko pozytywny, ale też przydatny.
Mówiąc przydatny, mam na myśli praktycznie, a nie, że nie wiem, że widzowie mogliby być niepotrzebni. Oczywiście po tym filmie napiszcie też w komentarzu, co sądzicie o tym, jak nagrywam i czy jednak wrócicie jakichś starszych filmów takich, że nie będę za bardzo gadał, bo jest to wszystko różna kwestia dla każdego.
Gotuję się do strzału. Oddaję strzał eliminujący. Brzękacze nie odpuszczały. Musieliśmy się wycofać. Czekamy na nowe rozkazy.
Więc piszcie w komentarzach.
Do brzękaczy dołączył hrabia.
A teraz tak już coś bardziej o was. Jak wam mija pierwszy tydzień szkoły? Bo ja dopiero co wróciłem i tak, kurde, mieszane uczucia. Szczerze to wolałbym, żeby wróciło to nauczanie zdalne. Nie wiem, rozpiszcie się w komentarzach, jeżeli komuś się będzie chciało. Jest to mile widziane.
Separatyści przesunęli linię frontu, więc teraz będziemy się bronić w tym miejscu.
Dobra, dobra.
Do boju, bracia!
Leć to idę od razu.
Daj mi kilka sekund.
O, pięknie. Zawsze działa.
Nie stosujemy żadnej strategii.
No i długo, żeby inaczej. Bo czemu nie? Eee. Ciekawe, czy cokolwiek dam radę utrzymać. Jak będziemy napadali po chwili, to nie utrzymamy tutaj żadnego miejsca.
Poszedł granat! Skanuję piechotę!
Nie, nie utrzymamy tutaj nic.
Ten Niech to będzie dał.
Rzucam granat!
I kolejny sektor stracony atakowy. No nie, nie, nie. To to się nie uda już. To to już jest niemożliwe do zrobienia. Chyba że... Tak. Moja drużyna... Nie no, nie jestem najlepszy, to nie mogę się odzywać, ale...
Lepiej waż swoje siły, przyjacielu.
Dobra, przynajmniej Dooku leży. Teraz można spróbować to B, nie, można już się wycofać w sumie raczej. Dużo rozsądniejsze byłoby wycofanie się.
Most tu jest. Uważajcie!
Niech to! Utraciliśmy sektor. Przygotować się do odwrotu i dalszej obrony.
Też przepraszam za wszelkie szmery, jakie usłyszycie gdzieś w tle, albo dzwonki, cokolwiek takiego. No, mieszkam w bloku, więc nic, nic za to nie poradzę. Jak to moja sąsiadka kiedyś stwierdziła, uroki mieszkania w bloku. Wierciła mnie o dwudziestej pierwszej w nocy. W niedzielę. No tak się nie robi, ale co ja, co ja tutaj mam do gadania?
Nasza strategia obrony została zmodyfikowana. Bronimy stanowisk dowodzenia, które widzicie na skanerach.
No i też jeszcze taka jedna kwestia, że jeżeli chcielibyście się coś dowiedzieć o mnie, o, o, o moim otoczeniu i skąd jestem, coś tam, też piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć z każdym kolejnym filmem na jak najwięcej pytań. Niekoniecznie będzie to odpowiadane dokładnie na to, co wy napisaliście, bo na przykład przy okazji jakiegoś tematu poruszę i podam odpowiedź na to, co zadaliście w swoim pytaniu. Ale nie wiem, co to nie idzie. Ja nie lubię tego egzekutora, jakoś tak średnio się nim gra. Nie do końca daje odczucie tego... O, chyba nie chcę marnować pocisków. Wolę w ogóle wszelkie dziwne zachowania. O, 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 dobra, leży. No ale tak jak mówię, nie, przy, nie przypadam za tą postacią, dziwnie się nią gra. No właśnie. Niby jest osłona, a jednak jeden strzał i cię nie ma. Dobra, to może trochę M T K. Nie no, z tą drużyną w sumie to nic nie ugramy, ale... No i kolejnego I D K leży.
Jawił się generał Grievous.
No to wycofanie na ostatnią pozycję i w sumie to by było z tyle.
Tracąc ten sektor, daliśmy się przygwoździć. Przygotujcie się. To ostatnia linia obrony.
No tak jak mówiłem, krótki film pogadankowy. Informacyjny w zasadzie, bo bardziej taki charakter będzie miał, ale mimo wszystko krótki film.
Przegramy, jeśli brzękacze zabezpieczą ostatnią pozycję.
Rzucę tam.
Musimy się obronić.
I się rozstawię tutaj.
Fajne w tej grze jest to, że tak jak w innych grach podczas ruchu jest się laseru. Tutaj laser tak czy siak poleci przed przed siebie. Cały czas prosto, bez żadnych zmian, ze względu na to, że się samo ruszyło. To samo. Celowanie z broni snajperskiej bez celownika. O. No i Bossk, oczywiście. Dobra, to ja biorę Arc Troopera i spróbuję zrobić jakąś małą rzeź przynajmniej. O, już ktoś w ogóle się u nas poddał, wyszedł z gry. Eee, już chyba wrzucałem nawet film o tym. Ach, to dobieranie.
Kenobi przybył nas wspierać.
Chodzą ludzie, wychodzą, mają gdzieś chodzą.
Gotuję się do strzału. Namierzam wrogów! Daję strzał eliminujący. Poszedł granat! Skanuję przeciwników! Rzucam granat! Pojawił się Darth Maul. Granat z drogi!
No to zrobię. Pozwolę. Który skan szybko.
Namierzam droida!
Na pozycji. Grievous leży. O, fajnie tutaj. Albo, albo, albo. No, dlatego ja bym Vader. Mimo wszystko.
Daj mi kilka sekund.
No właśnie, dziękuję za grę. Było miło.
Kashyyyk upadł. Łuki mieli poznać naszą wartość, ale zadanie nas przerosło.
Nie wiem, jakieś pięć sześć minut myślę, że będzie filmu. Więc dziękuję za oglądanie.
Bracia, to nie był dobry dzień.
Podzielcie się swoimi obiekcjami w komentarzu. Cześć.